Wszystkim, a w tym filmie sobie porozmawiamy o tym, będą moje refleksje na temat książki, której obecnie czytam, czyli Spisek Bogatych Robert Kiosyaki ogólnie. Tutaj mam swoje notatki, sobie zapisałam, oczywiście jeszcze nie wszystkie. Dzisiaj w tym filmiku, żeby nie było za długie, to podzielę się z Wami częścią tych notatek. Będzie druga część, wtedy podam następne notatki. I tutaj sobie zapisałam coś takiego. Temat pieniędzy dla wielu ludzi jest niewygodny. Wielu kłamie lub wypiera się tego, jak wiele znaczą w życiu pieniądze. Ja wiem, że pewnie <laughs> będzie to znowu kontrowersyjny temat na moim kanale, ale co tam, kij z tym. Dobra, lecimy dalej, nie ma co przedłużać. Tematy kontrowersyjne to seks, pieniądze, religia, polityka. Zaściankowe poglądy. I tutaj teraz Wam podam przykłady na zaściankowe poglądy według autora tej książki, którą czytam sobie na PDF-ie. Nie pracuję dla pieniędzy. Znaczy, to jest jego jakby... Ja tutaj przedstawiam Wam jego interpretację. Ja osobiście uważam, żeby nie pracować dla samych pieniędzy. Uważam, że pieniądze są efektem ubocznym tego, jaką Ty wartość dajesz ludziom. Czyli, że na przykład tworzysz jakiś produkt, nie wiem, a tworzysz jakieś uniwersalne produkty, sprzedajesz wiedzę, sprzedajesz szkolenie, sprzedajesz książki, to pieniądze są efektem ubocznym, bo jeżeli będziesz coś robił dla samych pieniędzy, to będzie to takie powierzchowne, materialne i zauważyłam, że jeżeli ludzie robią coś tylko i wyłącznie dla pieniędzy, czy takie podejście typowo materialistyczne, to zauważyłam, że po prostu no, są tak, że tak powiem, mogą te pieniądze od siebie według mnie, może być efekt odwrotny, mogą te pieniądze od siebie odrzucać i też zauważyłam, że no jakby ludzie to wyczują prędzej czy później, tak? Dobra, lecimy dalej. Pieniądze nie są ważne. To są zaściankowe poglądy według autora. Pieniądze są źródłem wszelkiego zła. Pieniądze szczęścia nie dają. Moment. Dobra. To tyle. O bezpieczeństwie finansowym. Dziś bezpieczeństwo finansowe znaczy więcej niż bezpieczeństwo zatrudnienia. Owszem, z tym się zgodzę. W edukacji finansowej nie chodzi o to, ile potrafisz zarobić, ale ile z tego potrafisz utrzymać. Bez rozwoju jesteś w dupie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. I teraz tak. Kolejne pytanie, które stawia autor i opisuje to w swojej książce. Dlaczego ludzie mają problemy z pieniędzmi? I tutaj wymienia trzy jakby powody. Podatki, inflacja, zadłużenie. Pozwala to rządowi na dalsze kumulowanie władzy. Dobra, a reszta w kolejnej części.